Witam Was, zodiakalne barany, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Miesiąc kwiecień, kochani. Sprawdzimy sobie jak co miesiąc energie najważniejsze plus karta rada. Zrobimy też temat miłości dla singli, jak i dla związkowców oraz praca i finanse. Zachęcam Was oczywiście do zostawienia łapki w górę, komentarza, do zasubskrybowania mojego kanału. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie, kochani. Warto rozejrzeć się po moim kanale, bo myślę, że wiele ciekawych czytań, przekazów znajdziecie. Pamiętajcie o tym, że warto też sprawdzić swój ascendent i jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to proszę o kontakt. W opisie pod filmem wszelkie informacje tutaj sobie znajdziecie, także śmiało kontaktować się można, zapytać można. Nie bójcie się, nie stresujcie. Ja już przechodzę do przekazu dla Was, baranki. Kwiecień, patrzymy. Co w kwietniu dla baranków? Co tutaj się będzie działo? Jaka energetyka? Patrzymy. Czwórka mieczy, ósemka buław, paź mieczy, rada, dziesiątka kielichów, miłość dla singli, mamy wieżyczka i koło fortuny, związki, wisielec, zatrzymanie, oj, siódemeczka kielichów, praca, finanse, śmierć, rycerz mieczy i mamy rycerza buław. Na spodzie talii rycerz kielichów, więc jakieś fajne, korzystne energie dla Was na pewno też będą, nie tylko jakieś takie niekorzystne. Słuchajcie, miesiąc taki, zaczniecie ten miesiąc bardzo spokojnie, powiedziałbym, raczej są urlopy, raczej są jakiś spokojny okres, na przykład w pracy, w życiu osobistym, tak? Dużo się tutaj nie dzieje, skupiamy się na sobie, może troszkę się izolujemy, troszkę mamy potrzebę bycia w samotności, może tutaj jacyś lekarze, szpitale, może jakieś zabiegi tutaj, po których do siebie będziecie dochodzić, ale jest też czas urlopu, czas odpoczynku, bądź czas zastoju w życiu, ale też taka potrzeba wyciszenia się, ukojenia, regeneracja organizmu, powiedziałbym, że tu trzeba o to zdrówko zadbać mimo wszystko, o spokój psychiczny i o zdrowie Fizycznej jak najbardziej. Fajnie się ten miesiąc rozpędził, tak jakby musicie naładować baterię, później im dalej w miesiąc, tym lepiej. Będziecie przede wszystkim mieli energię tego, żeby działać i działać będziecie. Będziecie tutaj załatwiać jakieś ważne sprawy, mam tu jakieś papiery, dokumenty, ale dużo wiadomości też, jakbyście się gdzieś z kim komunikowali w jakiejś ważnej sprawie dla Was i do dzieła tak naprawdę. Tak jak zaczniecie spokojnie ten miesiąc, tak im dalej w ten miesiąc, tym dużo rzeczy tutaj nagle na Was spadnie. Chociaż nie powiedziałbym, że to są jakieś nieoczekiwane rzeczy, pewnie się coś zdarzy, powiedziałbym bardziej, że tu jakiś projekt, tu jakiś cel, tu jakiś pomysł, tu jakiś plan i tutaj jakby wszystko sobie zaczniecie, to, czym nie mogliście się zająć wcześniej, jakby w tym miesiącu na nowo tutaj będziecie chcieli się za to zabrać i to realizować. Tylko tak jakbyście rzeczywiście potrzebowali takiego czasu zastoju, odpoczynku, tak, gdzieś były te pomysły wcześniej, sprawy, kwestie dla Was ważne, ale był zastój. Może być z czynników wewnętrznych, zewnętrznych jak najbardziej, ale myślę, że u większości były to czynniki wewnętrzne na zasadzie nie mam siły, nie mam energii, nie mam motywacji, tak? I tutaj gdzieś coś się u Was wydarzy takiego, że odpoczniecie, uspokoicie się i ruszycie pięknie do przodu. A dobre, fajne, pozytywne wiadomości. Powiedziałbym że też, że jak weźmiecie się za pewne sprawy w połowie miesiąca, to też one będą pozytywnie tutaj przebiegać. W końcu miesiąca mam tutaj jakieś zdobywanie informacji w jakimś temacie, poszerzanie swojej wiedzy. Powiedziałbym, że jakieś informacje do Was mogą dotrzeć, ale też jakbyście Wy chcieli coś zweryfikować tutaj. Możliwe też jakieś nauki, tylko ja tu widzę jakiś kurs online. To nie będzie, że idziecie do szkoły, raczej mam tutaj jakieś coś przez internet, będziecie się uczyć, może jakieś też egzaminy przez internet będą zdawane, ale coś jest robione przez internet tutaj, jakieś spotkania przez internet, no właśnie może to też jakieś porady będą, będziecie z kimś prowadzić te rozmowy, ale wszystko się dzieje jakby w odległości, czyli przez internet, nie takie, wiecie, spotkania gdzieś w jakimś miejscu, w jakiejś lokalizacji. Nie widzę Was tam, widzę Was, że tutaj gdzieś jakby z perspektywy właśnie jakiegoś dystansu z kimś się komunikujecie, coś omawiacie, zostawić za sobą to, co już Wam nie służy, dziesiątka mieczy, ale o czym ona też mówi? Zobacz dobrze, drogi baranku, to, co Cię przeciążyło tak naprawdę, co gdzieś może pogorszyło Twoje zdrowie, Twój stan psychiczny, czego Ty już nie możesz więcej dźwigać, żeby zapobiec takim sytuacjom, że po prostu no, nie będziesz mieć siły tutaj. Możecie myśleć o kwestiach typu branie odpowiedzialności za sprawy innych ludzi na swoje barki, jakieś zajmowanie się może też pierdołami, albo właśnie stawanie w miejscu przy sprawach, kwestiach, które dla Was ważne nie są, obracanie się w towarzystwie, które dla Was odpowiednie nie jest, kogoś może nie lubicie, ale z grzeczności idziecie. Tutaj ta dziesiątka mieczy jest taka szeroka dość w tym rozkładzie dla Was, drogie baranki, ale myślę, że czas właśnie zakończyć też jakąś trudną, bolesną przeszłość, ale też wyeliminować jakieś takie czynniki, faktory, które po prostu Was gdzieś jeszcze bardziej wykańczają niż powodują, że wzrastacie, lecicie i tutaj gdzieś załatwiacie swoje, realizujecie siebie po prostu. Czas postawić na swoim. Ja tu też mam asertywność, stawianie granic, ważne tematy dla Was w tym miesiącu na pewno. Tutaj gdzieś się po czymś pozbieracie, dojdziecie do siebie zdrowotnie, ale też mogą zachodzić jakieś sytuacje i tutaj ruszycie do przodu i będzie trzeba walczyć o siebie, będzie trzeba walczyć o swoje, będzie trzeba postawić jakieś warunki, ale trzeba też będzie powiedzieć nie, bo mamy tutaj też tego pazia mieczy, tak? I też otwórzcie się na inne drogi, inne perspektywy, bo jakby są one dla Was otwarte, ale tutaj nie wiem, czy ktoś Wam źle podpowiada i Wam jakby tak napędza Was jakąś negatywną spiralę na zasadzie nie ma dla Ciebie innych opcji, możliwości, szans. Coś tutaj jest jak najbardziej, tylko trzeba gdzieś po to wyjść, ale najpierw musicie się tutaj ustabilizować, ale to się uda. Single, wieża i koło fortuny. Powiedziałbym, że na ten moment, na ten czas nie możecie mieć nie do końca fajne doświadczenia. Może być tak, że czegoś nie dotkniecie tak naprawdę runie, jeśli chodzi o związki, o relacje. Tu jakaś znajomość, tu się okazuje, że nie wiem, ma partnera, partnerkę, tak, ta osoba, z którą gdzieś tam coś Was łączyło, tu nagle ktoś znika, tu ktoś nagle pokazuje swoje prawdziwe oblicze, wiecie, i takie to są te relacje, no jest na chwilę coś fajnie, pięknie, ale zaraz szybko się też kończy, tak szybko jak się zaczyna, tak szybko się kończy, to szybko się zapala, szybko się spala. Tak to u Was widzę, koło fortuny, czyli tak naprawdę te doświadczenia są Wam potrzebne. Dlaczego? Dlatego, że osoba Wam przeznaczona jest już w drodze. Ale tutaj gdzieś musicie też uporządkować swoje sprawy emocjonalne na zasadzie tego, na ile Wy do tej wieży wracacie, czyli na ile próbujecie takich relacji naprawiać, odzyskiwać, na ile tęsknicie, tak, czyli niby jest rozstanie, ale nie potraficie zapomnieć, bo tu karty mówią o takiej blokadzie na zasadzie, że trzymasz się tego, czego już nie ma tak naprawdę, albo próbujesz naprawić to, co już do naprawienia też nie jest. Koło fortuny zadziała, więc szczęście jakby dla singli zapisane w kartach jest jak najbardziej, ale tutaj też jest wymagane coś od Was, czyli też tak jak zresztą wyszło nam w pierwszym przekazie, czas coś odpuścić, coś, co Cię blokuje. Tutaj drogi singlu, singielko, tak, przypatrz się swojej sytuacji i jakimś patronom, zachowaniom, które Ci po prostu tak naprawdę nie pomagają w znalezieniu prawdziwej, czy też poznaniu osoby godnej do stałej, stabilnej relacji. Ta osoba jest, ktoś tu już idzie, ja bym powiedział do końca roku, że wejdziecie w szczęśliwą relację, ale najpierw gdzieś tutaj coś się, albo będziecie powtarzać jakieś lekcje, nawet nie musicie koniecznie z tą samą osobą, ale z innymi, ale gdzieś musicie wciągnąć przekaz.
Wisielec i siódemka kielichów dla stałych, stabilnych związków. Powiedziałem, że troszkę zagmatwanie jest, zatrzymanie, nie ma jakichś większych działań, jest obserwowanie, nie wiem, czy nie ma jakiejś separacji może. Jest takie duże, wiele ta relacja pozostawia sobie do życzenia, powiedziałbym. Ktoś tutaj się albo znudził, albo miało być tak pięknie, a jest zupełnie inaczej niż miało być. Może gdzieś ta no, ikra się wypaliła, coś wygasło tutaj, mam wrażenie. Takie, wiecie, czekanie na lepsze jutro. Troszkę też zakładacie różowe okulary i idealizujecie pewne sytuacje bądź zachowania partnera. I jest to zatrzymanie, tak? Albo partner wasz, to może iść w dwie strony. Niemniej jednak jest to zatrzymanie, obserwowanie, brak jakichś działań, brak tutaj też czynów, które by relacje miały w jakiś sposób uleczyć, czy też naprawić to, co nie działa. A tylko takie oczekiwanie, no i a no może jutro będzie lepiej, a może za tydzień, a dam jeszcze czas, albo to, albo tamto i takie ciągle tłumaczenie czyichś zachowań i stałej sytuacji, ale nie ma działań i nie ma aktywnego naprawiania problemu, więc powiedziałbym, że to są pogubione jakieś relacje, mogą być separacje, mogą być jakieś takie momenty izolacji właśnie, a ewidentnie coś się dzieje, tylko nie jest o tym mówione, jest stagnacja, jest pasywność i to nie zmierza ku dobremu, bo ciągle jest poczucie, że czegoś nam brakuje i że czegoś chcemy więcej. Finanse, coś tu się zacznie dziać u Was na lepsze, będą zmiany. Ja myślę, że będą odejścia z pracy, stanowisk, czyli też nie bójcie się, że stracicie swoją pracę. Ja tu też nie widzę, że to wy was wywalają z pracy, ja to widzę, że was coś pęka, was się coś zmienia i że postanowicie w końcu odejść z jakiegoś miejsca. Może być jakieś trudne, toksyczne miejsce u Was, bądź jakieś osoby, które Was denerwują, irytują, jakieś szarpanki, jakieś plotki, jakieś niedomówienia. Wiecie, taka sytuacja u Was w pracy może być nieciekawa. Ja tu mam nowe projekty, nowe cele, kursy, szkolenia. To też co mówiłem, coś online możecie się wziąć za coś online. Idziecie, zmierzacie w nowym kierunku, ale to jest pod koniec miesiąca, gdzieś tu się coś nowego dla Was pojawia, a do połowy gdzieś tak się, że będziecie pomiędzy jednym a drugim, ale jest karta śmierci, czyli tutaj jakby będzie to odpuszczenie, będzie ta zmiana, jedne drzwi się zamykają, drugie Wam się otwierają i będzie fajnie, droga nie będzie może łatwa. Ktoś też Was może też chcieć zatrzymywać albo dawać Wam poczucie, że Wy nie możecie odejść z tej pracy. Aczkolwiek myślę, że Wy i tak swoje gdzieś zrobicie. Myślę, że tu wiele zrozumienia co do swojej sytuacji finansowej, zawodowej do Was przyjdzie w tym miesiącu, drogie baranki, i że zaczniecie zmierzać w lepszym kierunku, ale to wszystko wiąże się za Waszą decyzją. Tak samo się tu nic nie zadzieje. To się dzieje tylko i wyłącznie dzięki Wam i Waszą decyzji. Gdzieś Wam tutaj Pojawi się u Was odwaga, power i chęć do tego, żeby w końcu odpuścić jakieś miejsca, w których nie czujecie się już ani spełnieni, ani szczęśliwi, ani zadowoleni. Jeśli chodzi o finanse, jako pieniądze, tak to powiedziałbym wyjście z długów u baranków widzę. Wyjście z długów, rozwiązanie jakichś takich trudnych, może coś się chcieliście z czegoś rozliczyć, może odwołaliście się od czegoś, coś umorzyć, jakieś koszta. Ja bym powiedział, że to wszystko pójdzie, będzie na plus jak najbardziej, nie odbędzie się bez walki, ale tutaj jakieś koszta się unormują fajnie dla Was i o to, co będziecie walczyć, to też wywalczycie. Jeśli się tylko nie poddacie, to oczywiście jak najbardziej tak. Ja bym powiedział, że też baranki mogą chcieć prosić o podwyżkę, o jakieś lepsze warunki, tak? A tutaj szefostwo może nie końca tego spełnić i po prostu będziecie odchodzić jakby. Nie będziecie czekać jeszcze albo dawać kolejnej szansy. Tym bardziej, że będą możliwości ku temu, żeby gdzieś sobie dalej pójść. Więc jak najbardziej na plus. Także dużo się będzie działo w tym życiu zawodowym, zmiany, ale zmiany na lepsze, tak? To, co nam nie służy, zostawiamy. Z przeciwieństwa powiedziałbym, nie zgadzam się z tą sytuacją, nie zgadzam się z tym traktowaniem, nie zgadzam się z tym, że nie jestem doceniany, doceniana i idę dalej, tak? Ale też powiedziałbym, że może też są jakieś miejsca, w których nie ma rozwoju, pracę, w której jest jedna funkcja, jedno stanowisko i nie ma tutaj jakby możliwości takiej, żebyście się czegoś douczyli, gdzieś jakby, wiecie, szli dalej, tylko jest to jedno miejsce, a wam gdzieś potrzeba jednak zmiany. No, wy jesteście ognistym znakiem, jesteście barankiem, więc tutaj was będzie to korciło. Ale jak najbardziej na plus, drogie baranki. Tak to wygląda, czy też rycerz kielichów nas podzielali, czyli fajne jakieś prezenty, komplementy, słowa, uczucia. Ktoś jest z wami zafascynowany, powiedziałbym. Wszystkiego dobrego, drogie baranki. Pamiętajcie o swoim ascendencie. Zachęcam do rozejrzenia się po kanale. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Jeśli chodzi o czytania czy też rytuały prywatne, to w opisie pod filmem wszelkie informacje. Serdeczne pozdrowienia, wspaniałego kwietnia i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.